Biały.
Biały, czyli on jest jaki?
Śmieszny.
Śmieszny może być i jeszcze jaki? On jest nie... No nie widać go tak bardzo.
Niebieski. Ale jest niebieski.
Jest niebieski.
Niebieski.
Nie, no tutaj ma chyba takie łapki, tak? No zobaczcie. On jest taki jak karta książki, tak? Zlewa się z tą kartą książki, czyli będzie najważniejszy tutaj w tej książeczce. Był sobie zabawny ptaszek. Zobaczcie. Najczęściej było tak, jakby go nie było. Prawda? Nie widać. Tu widać jakiegoś innego ptaszka,
To jest niebieskie. Tu
Tak. A z drugiej
a tutaj go
jest
strony?
widzicie, tak?
niebieskie.
A tutaj jest ten ptaszek, tak? Nasz bohater. O co ma takiego ten ptak, którego nie ma tutaj?
Czerwone nie ma koloru, a on ma czerwony.
On ma czerwony kolor, czyli jest bardziej widoczny, tak?
Tak.
Rzuca się w oczy bardziej jak niewidoczny i mógł... Co mógł zrobić? Zobaczcie. Tutaj była myszka.
Wystraszyć.
Tak, i mógł w jakiś sposób pomóc tutaj, tak?
Jak tu. Jak tu.
Spowoduje, by moi przyjaciele stali się niewidzialni. Zobaczcie. I by mogli razem ze mną szybko uciec. Zobaczcie, gdzie ten... Widać tego ptaszka? Widzicie go?
Tak. Tak.
Nie widzicie go?
Ja widzę. Ja też. Ja też.
A jak bocian robi?
Krek, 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 krek. A bocian ma jedną nogę.
Stoi na jednej nodze, tak?
Tak.
Co to jest? Jeszcze raz?
Bocian.
Mhm. Dobrze. Co to jest? Już nie mamy sikorki, teraz jest kolejny ptaszek. Kto tak robi?
Sikorka.
Nie.
Karol.
Karol.
Karo się porozumiewa z tym, z gilem. To jest...
Gil. Gil.
To? Bardzo ładnie kolega to jak masz na imię? Franio powiedział, że to wrona, tak.
Brawo, Franiu!
Wrona.
Dobrze, pięknie.
Musili.
To teraz jak robi gołąb? Dorysować mu ogon.
Tak, bo on chce, ten ptaszek chce mieć wesoły ogonek, czyli to już wasza wyobraźnia, jaki ten ogonek mu dorysujecie, ten zabawny ptaszek będzie się z tego cieszył.
Wyobraź? Proszę. Ten ptaszek ma tylko takie leciutkie zarysowane kontury. Wy spróbujcie go tak, żeby on był bardziej widoczny. Po tych kropeczkach musicie jechać. Ładnie, tak. No i najważniejsze, spróbujcie mu narysować piękny. Czekaj. Spróbujcie mu dorysować, dokleić, zaraz wam damy.
Zaraz wam damy, czekajcie.
Kredkę. Dorysować piękny ogon. Tak? Adaś?
Poczekajcie, tutaj może dam.
No bierzcie kredki, bierzcie. Pracę.
A nie wiem, czy chcecie takiego, chcecie takie piórko dla swojego ptaszka?
Każdy po jednym może dostać.
Czekajcie, zaraz zobaczymy, czy mam na tyle.
A ja będę miał tak. A jak ty masz? A ja będę miał, patrzcie, jaki ogon dla niego. A ja będę mieć takiego dla niego ogon. Ale my mamy.
Masz, Jeremiaszek, pióreczko.
Tu macie jeszcze.
Ja mam.
Na ogonek. Pani wam...
Ja to. A ja mam ja.
Przyjaźń jest najważniejsza, tak?
Pięknie.
Klej potrzebuję.
No możesz jeszcze przykleić. Popatrz, już ci daję Justynka.
Ja też potrzebuję.
Co? Proszę, Piotrusiu.
Masz.
Posmaruj sobie kartkę.
Ale potem tutaj, okej?
Nie możesz mu z przodu dać ogona, Emilko, pod dziobem.
Jest koniec.
Ptaki nie mają pod dziobem ogona. Ptaki mają, Emilko, tutaj z tyłu ogon. Pięknie. Popatrz, Oskar.
A teraz trzy masz.
Pięknie.
Ale
Kto jeszcze chciał klej?
Jeszcze tutaj jeden i tam damy jeden.
Proszę bardzo.
Macie, Jeremiasz, tutaj jeszcze klej.
ja nie mam, ja nie mam. Ja nie mam.
Macie tutaj jeden klej.
Sobie ładnie, tak.
A ja chcę na przykład.
Lenka, nic mu nie rób.
A ja chcę
Tak
Jaki chcesz?
taki.
pięknego, że po prostu on jest sam
Ja chcę czerwony, ja chcę czerwony.
Nie wiem, możesz zrobić jakiś taki ładny ogonek, tak? Gdzie go chcesz sobie przykleić? Gdzie?
Pięknie, Lenka, pięknie
Tutaj? No to
A co to za śliwa?
Lenka, będziesz mieć taki ogon jak
Ja wolę go tu przykleić. Ja chcę czerwony.
tu? No to go... No widzisz, no i co jeszcze? Ma tylko dwa kolorki, tak? Ma kolorek niebieski i zielony. Może jeszcze by jakiś chciał?
Kacper, smarujemy kartkę. Tyle razy mówiłam.
Ma być taki wesoły, on ma być wesoły, ten
Gdzie jest narysowany ptak?
Chciałby jeszcze brązowy.
ptaszek. Brązowy, a myślę, że
Ładnie. Zrobię wam zdjęcie.
Jak fiolet, taki różowy. A ty jaki jeszcze chcesz? No możesz mieć miejsce, no przecież zobacz, jeszcze tu można wkleić. Proszę bardzo.
Ślicznie, pięknie.
Ty masz klej? No to tutaj już Zuzia zaraz poklei i zaraz tutaj da. Tak, Zuziu? Kto nie klei, to proszę na chwileczkę ten klej, bo tutaj, o, proszę cię bardzo.
Super, wykolorujcie pięknie. Kasper, proszę pokolorować tego ptaka, jeżeli nie chcecie.
No,
Małe?
Całą noc.
No bo nie przykleiłaś, Haneczko, tylko wszystko.
Panie ładnie.
No ładnie.
Ale ja mam takie ostro.
Daj, to ci posmaruję klejem. O, i przyklej.
teraz tutaj przyjdę.
Każdemu po jednym to będzie
A nie wiem, czy chcecie takiego, chcecie takie piórko dla swojego ptaszka?
Każdy po jednym może dostać.
Czekajcie, zaraz zobaczymy, czy mam na tyle.
A ja będę miał tak. A jak ty masz? A ja będę miał, patrzcie, jaki ogon dla niego. A ja będę mieć takiego dla niego ogon. Ale my mamy...
Masz, Jeremiaszek, pióreczko.
Tu macie jeszcze.
Ja moje.
Na ogonek, pani wam...
Ja to. A ja mam białe.
Tym, że przyjaźń jest najważniejsza, tak?
Pięknie.
Klej potrzebuję.
No możesz jeszcze przykleić, popatrz, już ci daję Justynka.
Ja też potrzebuję.
Co? Proszę, Piotrusiu.
Masz.
Posmaruj sobie kartkę.
Ale potem mi
Nie możesz mu z przodu dać ogona, Emilko, pod dziobem.
jest koniec.
Ptaki nie mają pod dziobem ogona. Ptaki mają, Emilko, tutaj z tyłu ogon. Pięknie. Popatrz, Oskar.
A teraz trzy masz.
Pięknie.
Ale
Kto jeszcze chciał klej?
Jeszcze tutaj jeden i tam damy jeden.
Proszę bardzo.
Macie, Jeremiasz, tutaj jeszcze klej.
ja nie mam. Ja nie mam.
Macie tutaj jeden klej?
Spróbuj sobie ładnie, tak.
Ja chcę na przykład.
Lenka, nic mu nie rób.
A ja chcę
Tak
Jaki chcesz?
taki.
pięknego, że po prostu on jest sam w
Piękny.
No
Chcę
sobie.
możesz sobie zrobić jakiś taki ładny ogonek, tak?
czerwony, ja chcę czerwony.
A jeszcze go kredkami tylko pokolorować.
Gdzie go chcesz sobie przykleić? Gdzie?
Pięknie, Lenka, pięknie.
Tutaj? No to czekaj.
A co to za śmieszne?
Lenka,
Ja tego Przykleić.
Tu? No to go. No widzisz, no i co jeszcze? Ma tylko dwa kolorki, tak? Ma kolorek niebieski i zielony. Może jeszcze by jakiś chciał.
Kacper, smarujemy kartkę. Tyle razy mówiłam.
Ma być taki wesoły, on ma być wesoły, ten
Gdzie jest wyrysowany ptak?
Chciałby jeszcze brązowy.
ptaszek. Brązowy, a my się nie tak.
Zrobię wam
Jest taki jak fiolet, taki różowy. A ty jaki jeszcze chcesz? No to możesz mieć miejsce, no przecież zobacz, jeszcze tu można, ale ja nie. Proszę bardzo.
Ślicznie, pięknie.
Już. Ty masz klej? No to tutaj już Zuzia zaraz poklei i zaraz tutaj da. Tak, Zuziu? Kto nie klei, to proszę na chwileczkę ten klej, bo tutaj, o, proszę cię bardzo.
Super, wykolorujcie pięknie. Kacper, proszę pokolorować tego ptaka, jeżeli nie chcesz.
No, wesoły będzie.
Pałę?
Całą noc.
No bo nie przykleiłaś, Haneczko, tylko wszystko. No ładnie.
Ale ja mam takie ostro.
Daj, to ci posmaruję klejem. O, i przykleję.